Proszę Państwa, i po raz kolejny w Ameryce gościmy tercet egzotyczny. Przed mikrofonem mam przyjemność gościć tą stronę piękniejszą, czyli panią Izabelę Skrybant. Przypomnę tylko, że zespół trwa już ponad trzydzieści lat, jak zwykle z powodzeniem śpiewa. Pani Izabelo, pani jest, jak powiedziałem, tą piękniejszą stroną. A jak długo pani jest związana z tercetem, bo mieliśmy okazję rozmawiać na temat waszych koncertów trzy lata temu, jak się byli tutaj ostatnio, ale na pewno o to nie pytałem.
Z tercetem, no tak jak pan już tam powiedział, że istniejemy ponad trzydzieści lat i już dłużej nie, znaczy będziemy istnieć, ale więcej nie pamiętam. trzydzieści lat, jak się tylko urodziłam, zaczęłam <laughs> śpiewać. Dziewiątkowski mnie w kołysce znalazł i stąd <laughs> przez trzydzieści lat śpiewamy.
Tak się składa, że tutaj do, do Stanów dociera i prasa z Polski. Wyczytałem coś niecoś o was. Myślę, że jest to bardzo dużo informacji, jednocześnie jakby to w skrócie. Czy pani podziela zdanie tego typu, co dziennikarz wyraził, że nazywają was we Wrocławiu Remingtonami, dlatego że macie basen?
Carringtonami. Bardzo nie lubię tego określenia. Ostatnio przyczepili się dziennikarze od półtora roku, gdzieś ciągle polscy Carringtonowie, polscy Carringtonowie. Ja osobiście wolałabym, żeby o Carringtonach pisali, że polscy dziewiątkowscy, to by miało jakieś pokrycie sensowne. A standardy, jakie my mieszkamy w Polsce, mamy willę, mamy basen, mamy euro, ale to każdy Polak, każdy człowiek średnio e, zarabiający powinien taki standard życia mieć. No ale dla, dla polskich dziennikarzy, jeszcze, jeszcze dla co po niektórych Polaków, to jest takie, takie duże bogactwo, uważają.
Co dzisiaj z nowego repertuaru Polonia usłyszy?
Dzisiaj więcej jak pięćdziesiąt procent mamy nowego repertuaru. Właściwie to tylko powtarzamy cztery piosenki na osiemnaście. Także to jest dużo, dużo nowych piosenek. Zresztą jesteśmy znani z tego, że zawsze przywozimy nowe piosenki, nowy program, nowe kostiumy i nowy repertuar. I myślę, że i tym razem nie zawiedziemy Państwa.
Małżonek przed chwilą powiedział mi, że wracacie z Kanady. Jak was tam Polonia przyjmuje?
No, jak do tej pory wszędzie, to się nie chwalę, ale to jest do sprawdzenia, można naszego menadżera zapytać, mieliśmy owację na stojąco. Jeszcze właściwie ile razy? trzydzieści pięć razy byliśmy w Stanach. I tak, żeby regularnie, dzień w dzień, gdzie gramy, mamy zawsze owację na stojąco, śpiewają ludzie, podchodzą, gratulują, że właściwie sami jak mamy program, jesteśmy najlepsi.
Nie męczę dłużej, publiczność czeka. Dziękuję, życzę utrzymania formy, głosu i tej pięknej urody ciągle.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.